Witajcie na kanale MaiGra. Maciej z tej strony. <clears throat> Dzisiaj nic wielkiego nie mam do pokazania. Jedną śmieszną paczkę tylko. Ze Słowacji albo Słowe-, Słoweńska, czyli Słowacja. Ze słoweńskiej poczty. Patrzcie, jakie to jest śmieszne. A, kurczę, nie pokażę wam. A, o. No. Z wnutornej strony modrej paski pustepne od strasante ochranu toliu, a pomalu. Masakra, jakie te języki są podobne. A to za paczka na Cardmarkecie sobie zamówiłem. E, pamiętacie, jak wam opowiadałem o tym, że mam trzy paczki z Ameryki? Z jednej mi oddali kasę, z dwóch jeszcze czekam na decyzję. No i teraz tak. Pierwsza paczka z Ameryki do mnie dotarła. Dotarła do mnie po około dziewięćdziesięciu dniach. dziewięćdziesiąt siedem? Miałem to wcześniej policzone, teraz już nie pamiętam, ale zobaczcie, ile to czasu. E, teoretycznie paczki powinny dotrzeć w ciągu czterdziestu pięciu dni z U S A. Przyszły po dwa razy w takim czasie. Nie wiem, czy jest to spowodowane wirusem, czy jest to może spowodowane, e, tymi tam zamieszkami, które cały czas w Stanach jednak są. No ale zamówiłem sobie niepotrzebnie podobne karty z Europy. Przyszły dosłownie w tydzień. Tak więc widzicie, jak ktoś coś potrzebuje z zagranicy, to lepiej sobie zamówić ze strefy euro. A co ja tam będę? Żeby nie zniszczyć za bardzo. Mam nadzieję, że tam kart nie ma akurat w tym miejscu. O shit. O shit. A, okej. Jest, jest gites, jest gites. O, czekaj, gdzie tu są te karty? Zobaczymy, jak za granicą pakują. Okej. Mamy nasz zestawik. O. Dobra, i sobie położymy go tu. No i co tutaj jest? A, nic wielkiego. Arceus Level X. Kolejny Arceus, kolejny Level X do kolekcji. Zobaczmy, w jakim jest stanie. Na pierwszy rzut oka jest faktycznie w całkiem dobrym. Aha, ha, ha, ha. Karta jest chyba oryginalna. W paru miejscach średnio mi się podoba, ale wydaje się być dobrze. A, tu są poobcierane brzegi. Dobra. Ale jest w dobrym stanie, muszę powiedzieć. Całkiem takim przyjaznym. To sobie od razu włożę do twardszego.
Dobra. Jest Arceusik. Dalej mamy Vulpix Alolańskiego w wersji Shiny z Hidden Fates. dwa euro za niego dałem. Jakieś tam grosze. A jaki ładny. Mówiłem wam, że te shiny nie full artowe są bardzo tanie. Dalej Rilaboom V. Zwróćcie uwagę, jest to premka Sword Shield numerek czternasty. I to jest karta, którą zamówiłem do kolekcji. Będzie do tego jeszcze oczywiście Cinderace. To ostatni powinien być Inteleon, bo zamówiłem wszystkie trzy. No ale niestety dotarły do mnie tamte ze Stanów, więc, więc te pewnie pójdą na sprzedaż dalszą. Gdzieś tam widziałem, ktoś szuka Rillabooma, czy tam Cinderace'a. Może uda się sprzedać wszystkie trzy. A, Toxtricity oczywiście to samo. A dalej? Co było dalej? Już nie pamiętam. A, Lapras V. Nie mam tej V-ki. Nie trafiłem jej. Też tam trzy euro kosztował. Możecie sobie policzyć, ile to jest. Nie jakoś specjalnie dużo, no ale zwykły, zwykła V-ka, no to ile to może być warte. E, dobra, to weźmy teraz to. A, dalej jest full arcik. <clears throat> No to trochę droższe, wiadomo. Pewnie z cztery euro. Jak są full arty takie w cenie od dziesięciu do dwudziestu złotych, to z reguły one już tańsze nie będą, więc jak brakuje wam do kolekcji kart i widzicie, że jest jakiś full arcik w tej cenie, z reguły nie ma się co bić. Jak macie sprzedającego pod nosem, to możecie zejść te tam dwa, trzy, cztery, może pięć złotych, ale za wiele to się nie ma co bawić. A też na cardmarkecie jest taki minus, że jakbyście chcieli zamawiać zestaw kart, którego potrzebujecie, to bardzo często macie te karty u różnych sprzedawców w najniższych cenach. Czyli powiedzmy, powiedzmy coś takiego. E, Arceusa i te trzy karty, czy tam cztery, e, mogę dostać w najniższej cenie, bo taką ofertę ma sprzedający, aczkolwiek nie wiem, Dhelmise będzie dwa euro droższy od najtańszego, Alolan Vulpix będzie jeden euro droższy. No wiecie, zamiast robić jakieś dodatkowego zamówienia, za które i tak musimy zapłacić przesyłkę chyba trzy i pół euro, to jest najniżej, co widziałem w Europie, no to lepiej po prostu wziąć droższe te karty, nie? Tak, tak by to wychodziło. Dalej, a, no to są te karty. Morpeko Snorlax. To są też promki, które wyszły niedawno w tych pinboxach. My w Europie mieliśmy te pinboxy miesiąc później niż w Stanach. Widziałem filmiki ze Stanów już naprawdę dawno, dawno temu. Te pinboxy, powiem wam, że to chyba jeden, <laughs> jeden z gorszych produktów. Niby promki takie, wiecie, są ok, Są ładniejsze hologramy, ale boksy fatalne. sześćdziesiąt siedemdziesiąt złotych cena. Mamy raz base set Sword Shield i chyba dwa razy Rebel Clash. Jeżeli się mylę, to niech mnie ktoś poprawi. Karta promocyjna i przypinka. No nie wiem, ile ta przypinka jest warta, ale wolę kupić blistera za pięćdziesiąt złotych, gdzie też mam trzy paczki i to najnowsze, niż taką kombinację. Zwłaszcza, że no ten Sword Shield Base Set będzie teraz praktycznie, no nie chcę mówić, że za darmo, ale za pół ceny w zestawie z, kar z kartami z Darkness Ablaze. <clears throat> Swoją drogą, propos Darkness Ablaze, pewnie widzieliście, że niedawno pojawiło się pełno preorderów, pełno stron yy, już pozwala na zamówienie tych paczek. Ja mimo wszystko na to nie pozwalam u siebie, bo nie mam, nie mam gdzie na razie. Ale chodzi o to, że nie będę składał takich obietnic, jak te sklepy próbują, bo może się przydarzyć taka sytuacja, jaka przydarzyła mi się właśnie z Trainer Toolkitem. Czyli dystrybutor nie wysłał towaru. E, tak więc nie będę miał u siebie na sklepie Trainer Kita. Widziałem też po innych sklepach, że towar już się skończył. Czyli jeżeli w piątek po moim filmiku nie kupiliście sobie Trainer Toolkita, to już jest za późno. To już jest dzisiaj za późno. Więc z tego co wiem, na Allegro są po sto siedemdziesiąt złotych. Czyli widzicie. Ja miałem okazję dorwać drugi za chyba sto dwadzieścia. Pierwszy za sto osiem był. Drugi za sto dwadzieścia się nie udało. Kolejny najtańszy za sto siedemdziesiąt, czyli dramat. Chociaż jeszcze wczoraj widziałem w jednym sklepie za sto dwadzieścia pięć. Myślałem, że uda mi się kupić, ale chciałem sobie kupić dopiero jak wrócę do domu. Jak wróciłem do domu z pracy, to już było, już było po ptokach. Tak więc jak jest oferta, jak jest promocja, to trzeba brać bez zastanawiania się. Jak na siebie to chyba dość krótki filmik, chociaż widzę, że tutaj już osiem minut mi się nabiło. Dobra, nie będę dłużej przynudzał. Arceus Level X Was pożegna. To trzymajcie się, cześć i pa pa!